Witam w poradniku YouTube nie tylko dla orłów. Ja nazywam się Łukasz Ciechan-Ciechański i jeżeli jeszcze nie zostawiliście suba na dole, to zachęcam serdecznie, żeby to zrobić. A dzisiaj zajmiemy się tym, jak przygotować dźwięk w programie Adobe Premiere Pro do emisji na YouTube. W jaki sposób go tak przygotować, żeby na YouTube to, co nasi widzowie oglądali, było dokładnie tym, co my chcieliśmy i tym, co myśmy zmontowali i wyemitowali, czyli żeby YouTube nam po prostu tego dźwięku nie skompresował. Wymagania YouTube a propos tego, jakie dźwięk powinien mieć poziomy, to jest minus 14 lufsów, do tego dojdziemy zaraz. I YouTube zaleca, żeby trzymać się gdzieś poziomu minus 3, czyli generalnie poniżej tych 14 lufsów, czyli w zasadzie w okolicach minus 17. Takie jest zalecenie YouTube'a. Jest jedna ciekawa rzecz. Zanim przejdziemy do Premiere Pro i zanim Wam pokażę, w jaki sposób to prawidłowo przygotować, to jedna rzecz. Jak wejdziecie na YouTube, na przykład na wspaniały kanał o tym, jak Gruba spróbuje schudnąć i wspaniały kanał o jedzeniu z doskonałymi autorskimi przepisami, czyli kanał Gruba Akcja. Jak sobie na ten kanał wejdziecie i wybierzecie którykolwiek film i klikniecie prawym, to macie tutaj coś takiego jak statystyki dla nerdów. Po kliknięciu w to, no widzimy tutaj, w jaki sposób to zostało wyeksportowane i tak dalej. I co przede wszystkim się działo na YouTube po przesłaniu tego filmu z dźwiękiem. W przypadku tego materiału, jak widzicie, mamy 100% dźwięku w dźwięku, czyli ten dźwięk nie został znormalizowany. To 100%, które ja od siebie wyeksportowałem i wrzuciłem na YouTube, to jest dokładnie tak, jak ten dźwięk brzmi. Natomiast tutaj jest drugi kanał wspaniałego gościa, Vegetable Conspiracies. Ostatnio oglądam wszystkie jego filmy, też polecam. Jak tutaj klikniemy, to się okazuje, że on również wie, co robi. Też ma 100% w 100%. Jeżeli natomiast my wyeksportujemy film z za wysokimi poziomami dźwięku, to YouTube nam to wszystko skompresuje. W rezultacie mogą nam wyjść na wierzch przy tej kompresji rzeczy, które my chcieliśmy, żeby były ciszej. No i wtedy ten dźwięk nie jest wtedy taki, jakbyśmy tego chcieli. A pamiętajmy, że w każdym filmie dźwięk jest najważniejszy. Wezmę sobie cokolwiek, jakikolwiek film, pierwszy z brzegu kliknąłem, Russian Synth Pop 89 i mamy tutaj informację, że to, co możemy usłyszeć, to jest już tylko 80% tego, co zostało dostarczone na YouTube przez autora tego filmu i że wszystko zostało ścięte o prawie 2 decybele.
Wspominałem coś o poziomach dźwięku, że są wyrażane w lufsach, nie w decybelach. Chodzi o to, że ja jeszcze 2 lata temu też nie wiedziałem, co to jest. Dopiero jak mój wspaniały ziomal Marcin z kanału Wiedza Tajemna powiedział mi, on studiował dźwiękoznawstwo, powiedział mi, o co chodzi z tymi lufsami, to ja dopiero się złapałem za głowę, że przecież ja wszystko do tej pory źle robiłem. Wartość wyrażona w lufsach to jest wartość, która jest średnim poziomem głośności w jakimś okresie. Czyli mamy czyli na jednym miejscu na naszym timeline'ie możemy mieć minus 5 decybeli, w drugim miejscu możemy mieć minus 15, 30 sekund później, a wartość lufs pokazuje nam pomiar średniej wartości w czasie. Czyli wiedząc to, co wiemy, minus 14 lufsów to jest maksymalny poziom, który możemy wycisnąć na YouTube, żeby YouTube nam nie kompresował naszego materiału. I wiedząc teraz to, co wiemy, tyle teorii, przechodzimy do praktyki. Robimy sobie nowy projekt, nową sekwencję. Jak nie wiecie, to odsyłam na ten kanał do materiału na ten temat związanego. Jest cała playlista YouTube nie tylko dla orłów. Nazwiemy sobie go tutaj tutorial dźwięk. Jako materiał źródłowy posłuży nam materiał z Grubej Akcji, z kanału Gruba Akcja. Materiał nagrany nie na ten mikrofon, mimo że widać go w kadrze, to ja zawsze nagrywam wszystko na dwa mikrofony. Dźwięk tutaj był nagrany na mikrofon przyczepiony na górze kamery. No i to jest sytuacja, z którą większość z Was będzie miała do czynienia. Więc teraz tak, co zrobić, żeby ten dźwięk doprowadzić do ładu? Najpierw robimy sobie sekwencję, żeby mieć na czym pracować. Tutaj sobie zrobimy nazwę tutorial dźwięk. Robimy OK, wciągamy sobie tutaj nasz cały film. Na początek odsyłam Was w lewy górny róg, żeby zapoznać się z narzędziami, które będą nam potrzebne. Audio Clip Mixer, jeżeli tu klikniecie i nic Wam się nie pojawia, to ruszcie myszką po prostu, nie wiem, premierka czasem głupieje. Audio Clip Mixer i to jest mikser dotyczący poszczególnych klipów, czyli między cięciami. Jak wejdziemy sobie na timeline i narobimy cięć, to za pomocą Audio Clip Mixera osobno pracujemy na tym klipie, a osobno na tym, który jest po cięciu. To jest ważne, bo mamy jeszcze Audio Track Mixer. I Audio Track Mixer dotyczy działania na całej linii, na całym tracku A1 na przykład. I mamy tutaj track A1 i ślad za niego odpowiedzialny i to jest nasze A1 tutaj, czyli wprowadzając modyfikację w tym miejscu, wprowadzamy modyfikację na wszystkich klipach. Czyli na tracku mamy klipy. Klip to są te mniejsze elementy, track to są te większe elementy.
Bardzo ważna, ciekawa i schowana funkcja w premierce to jest, jak przyjrzycie się tutaj w lewym górnym rogu jest taka malutka strzałka. Kiedy ją klikniemy, pojawia nam się możliwość wkładania wtyczek na nasze ślady, czyli na nasz track A1, track A2 i tak dalej, czyli 1, 2, 3 i tu jest mix. Ostatnia ścieżka odpowiada za sumę tak zwaną, czyli wszystkie te tracki zmiksowane wychodzą na zewnątrz. I to jest nasz master, czyli klipy, najmniejsza rzecz, na tym pracujemy na początku, później całość i na końcu mamy główną sumę wychodzącą na zewnątrz. I teraz, żeby sprawdzić, jak w ogóle głośne jest to, co myśmy ponagrywali na naszą kamerę, to musimy zmierzyć poziom całkowitego wyjścia. Czyli na tym ostatnim tutaj tracku wybieramy sobie strzałkę w dół, żeby wrzucić tutaj jakiś efekt. I jest to bardzo ważne, jaki to będzie efekt. Wybieramy Special Loudness Radar, czy też Loudness Radar. On tutaj jest. Teraz jak klikniemy go dwa razy, to zobaczymy taki wynalazek oto. To może wyglądać strasznie, ale wcale takie straszne nie jest. Tylko uważnie śledźcie ze mną, co ja będę robił. To jest nasz radar, który powie nam, jaką wartość lufsów w tej chwili ma nasz materiał. Uwaga. W tej chwili musimy go skonfigurować. Czyli klikamy sobie w Settings. Tutaj ustawiamy ten poziom, o którym mówiłem, czyli minus 14, czyli ten poziom, którego wymaga YouTube. Tutaj ja polecam ustawić sobie minutę, zaraz zobaczycie dlaczego. No i tu wybieramy wartość lufs, że chcemy mieć to wszystko liczone w lufsach. I tenże gentleman jest już skonfigurowany. Niestety Adobe nie pozwala zapisać tych ustawień, trzeba to ustawiać od początku za każdym razem na nowo. I teraz tak, jak rozumieć to, w jaki sposób działa to kółko? Najpierw zobaczcie, co się stanie, jak zrobię play. Zacznie się na tym kółku rysować wykres. Internet. Wszystko można zrobić przez internet. Warsztaty z gotowania? Proszę bardzo, przywiezie ci kurier wszystko do domu. Możesz gotować z chłopem z internetu. No i teraz to, co nam się tutaj narysowało, to co widzimy, to jest nasz wykres głośności. A ta liczba tu na dole pokazuje nam, że jesteśmy w tej chwili na poziomie minus 17,7 lufsa, czyli jesteśmy za cicho. W jaki sposób to kółko odzwierciedla nam to, co się dzieje tutaj? I teraz to wymaga chwili skupienia, żeby to zrozumieć, ale jak to zrozumiecie, to już potem jest z górki. Pełen obieg tego kółka, jak zaznaczyliśmy tutaj w ustawieniach, jest to jedna minuta, czyli cały obieg kółka trwa minutę, więc jak zrobimy sobie play w tym miejscu, tutaj macie taki guzik od resetowania, pach, to wtedy nam znika.
Ustawiamy kursor w miejscu i on sobie leci.
Biorę 15 koszul, nie przesadzam, 15 koszul. Mam na 2 lata zapas. Out potem i kupuję nowe.
Leci, leci, leci.
Buty jednak w ten sposób kupić, no to już...
I zobaczcie, co się stało. Od momentu, kiedy wcisnąłem play, do tego momentu, skoro kółko ma całą minutę, minęło 15 sekund. Już rozumiecie, o co tu chodzi? Czyli pełen obieg tego kółka trwa minutę i po minucie ten wykres zacznie nam się rysować od początku. No i teraz widzę, że tutaj jest trochę ciszej, widzę trochę, tu jest trochę głośniej, tu jest trochę ciszej. Za chwilę dojdziemy do tego, w jaki sposób orientować się, który moment na wykresie to jest tutaj na tym kółku. Mówię, na początku może to się wydawać skomplikowane, ale uwierzcie mi, po jednym przerobionym materiale w ten sposób to już skomplikowane dla Was nie będzie. Więc kiedy wiemy, co to są te lufsy, wiemy, jak doprowadzić do tego, żeby nam to brzmiało jakkolwiek, wiemy już, jak monitorować te lufsy, to zacznijmy od doprowadzenia tego dźwięku do ładu. Metodą najprostszą, którą Wam polecam, dlatego że te materiały nie będą wasze emitowane prawdopodobnie w telewizji, tylko to idzie tylko na YouTube i najprostszą metodą, żeby to jakkolwiek brzmiało, niezależnie od tego, na co nagrywacie wasz dźwięk, to jest po pierwsze. Pierwsza, jeżeli macie na pierwszym tracku, co zawsze też polecam, wrzucony wasz wokal, czyli to, co mówiliście, na pierwszym tracku tutaj w audio track mixerze zapinamy efekt Multiband Compressor. To jest efekt, który z automatu podbija nam i doprowadza do jakości emisyjnej praktycznie każde nagranie. Ja tego używam nawet w radiu, także uwierzcie mi, to działa. Multiband Compressor i wybieramy Broadcast. Jeżeli coś Wam nie pasuje w dźwięku, wybieramy trochę niżej Internet Delivery. Trochę inna charakterystyka, jeżeli macie mniejszy mikrofon, prawdopodobnie Internet Delivery może Wam lepiej brzmieć, natomiast ja używam Broadcast i jak zrobimy OK, to pamiętamy. Audio Track Mixer, czyli to, co zapięliśmy na tracku 1, dotyczy nam całego śladu na całym timeline'ie. No i teraz zobaczcie, jaka jest różnica bez tego.
No i wtedy można sobie tam na miejscu w tym sklepie wybrać buty. No i wtedy można sobie tam na miejscu w tym sklepie wybrać buty.
Wszystko poszło do góry. Wyciągnęliśmy też niestety trochę szumów. W związku z tym pyk, tutaj kolejny efekt Noise Reduction, Denoise i teraz jak klikniemy tutaj dwa razy, czyli klikamy dwa razy w nasz wybrany efekt, no to generalnie on jest z automatu ustawiony na 40%. To dramat jest, to nie używajcie tego, bo wasz dźwięk zacznie brzmieć o tak.
Ale nie tylko, bo okazuje się, że ten skan się zapisuje w internecie.
Co prawda pozbyliśmy się szumów, ale pozbyliśmy się też sporej częstotliwości dźwięku, na której ja mówię. Ja polecam stosować tu wartości do maksymalnie 12%. Ja tu wbiję 10.
I ja sobie mogę potem z domu Takie buty wybrać przez stronę.
Jakoś to brzmi. Kiedy wrzuciliśmy sobie ten broadcast efekt, nasz multiband kompresor i preset broadcastowy, to już mamy bardzo ładnie powyciągany dźwięk. Mamy bardzo ładnie odszumiony dźwięk teraz. Zobaczcie, jak to szybko idzie. Natomiast pojawia się problem, bo nagle to wszystko jest za głośno, bo nam ten kompresor tak mocno ten dźwięk skompresował, że nam wywaliło go poza skalę. No bo zobaczcie sami, co się tu dzieje.
Tam na miejscu w tym sklepie wybrać buty, ale nie tylko, bo okazuje się, że ten skan się zapisuje w internecie i ja sobie mogę potem z domu.
Nasza wartość lufsów niebezpiecznie zbliża się do minus 10, a przecież nasz maksymalny poziom to miał być minus 14. I teraz co z tym fantem zrobić? Ponieważ ja wiem, że dźwięk na moim tracku pierwszym jest skompresowany i ma w miarę równy poziom, to ja mogę zupełnie spokojnie obniżyć poziom tym suwakiem tutaj, poziom decybeli tutaj, czyli decybeli, czyli tego, co składa się na lufsy. Ok? Czyli tego, co składa się nam na średni poziom całkowitej głośności. Jeżeli ja to obniżę o 4, czyli zrobimy tu minus 4, ciach, to się okaże, że zaczynamy wpadać w poziomy bliskie YouTube'owi.
No i wtedy można sobie tam na miejscu w tym sklepie wybrać buty, ale nie tylko, bo okazuje się, że ten skan się zapisuje w internecie i ja sobie mogę potem z domu takie buty wybrać przez stronę, które według tego systemu pasują. Co może pójść nie tak?
Jak widzicie, poziom teraz to jest minus 14, więc spokojnie możemy dać o 1 decybel głośniej, czyli z minus 4 podnosimy na minus 3. Sprawdzamy jeszcze raz.
No i wtedy można sobie tam na miejscu w tym sklepie wybrać buty, ale nie tylko, bo okazuje się, że ten skan się zapisuje w internecie i ja sobie mogę potem z domu takie buty wybrać przez stronę, które według tego systemu pasują. Co może pójść nie tak? No właśnie, zaraz sprawdzimy.
I wpadliśmy już w poziomy, o które chodzi. Natomiast co się tutaj wydarzyło? Tu nasz poziom głośności jest dobry, ale tu widzimy, że pan Ciechan już zaczął mówić trochę ciszej. Jak sobie z tym teraz poradzić? Uwaga. Dojeżdżamy sobie bliżej i ja widzę, to można zresetować zupełnie spokojnie. I ja teraz patrzę sobie ten najbliższy fragment, który mam przed sobą, odtwarzam i patrzę na mój wykres loudness.
No właśnie, zaraz sprawdzimy. Ten system zeskanował mi nogę i pokazał, że rozmiar powinienem mieć 43,5.
Tu widzę, że te ostatnie parę słów tutaj, prawda? To jest ostatnie parę sekund tutaj na naszym timeline'ie. Że to jest odrobinę za głośno. Gdzieś prawdopodobnie tutaj gdzieś w tych okolicach. Nie sugerujcie się tym, że wykres dźwięku, ten waveform jest mniejszy na tym timeline'ie. To wcale nie oznacza, że tam ten średni poziom głośności też, te lufsy też będą mniejsze. Dobra.
P na klawiaturze, wybieramy sobie nasz pencil, taki o, czy też pen tool. Klikamy sobie, stawiamy jeden keyframe, stawiamy obok drugi i tu, gdzie było za głośno, ściągamy odrobinę w dół. 1 i 3, pokazuje nam się wartość 1 i 3. I zobaczmy teraz, czy dalej nam w tym miejscu wywala poziomy ponad skalę.
Ten system zeskanował mi nogę i pokazał, że rozmiar powinienem mieć 43,5. 43,5 to ja nigdy nie miałem. Znaczy pewnie miałem kiedyś, ale to było tak.
I tu widzimy, że sformułowanie pewnie miałem kiedyś to jest to żółte tutaj, P. Zobaczcie, co się stanie na literze P. To się często dzieje, to jest w radiu i w telewizji litera P, B to są zawsze te, które powodują górki na dźwięku.
43,5 to ja nigdy nie miałem. Znaczy pewnie miałem kiedyś, ale to było tak dawno, że nie pamiętam kiedy. No normalnie to 45,5 miałem rozmiar.
Czyli w tym miejscu, dokładnie to miejsce, to jest prawdopodobnie miejsce, które nam tu wywala na żółto, więc stawiam kropkę przed i za, stawiam kropkę na tym miejscu, które jest wywalone do góry i ściągam to o jakieś 3 decybele na przykład.
No normalnie to 45,5 miałem rozmiar.
I już tej górki nie mamy. W trakcie odtwarzania materiału tutaj również naokoło tego kółka skaczą nam poziomy. Pilnujmy tego, żeby to było w okolicach tych minus 14 i wszyscy będą zadowoleni. No i zobaczcie, co się dzieje.
Do biegania i
Tu widzę, że jest odrobinę za głośno, bo już wchodzimy na to żółte pole, więc możemy tu postawić sobie kropkę przed i po i ściągnąć to, o nie wiem, jakąś małą wartość 3 dB na przykład i zobaczmy, co się dzieje.
do biegania i do sportów indoorowych tak zwanych.
I w ten sposób na całym materiale wszystkie górki, dołki możemy sobie przeklikać myszką, chyba że nam się nie chce, to można to olać, ale kompresor zrobi robotę. Natomiast ja to zawsze wyciągam ręcznie po to, żeby czasami końcówki zdań, mam coś takiego, że mówię ciszej, więc sobie je tymi kropkami wyciągam. I generalnie w ten sposób przeklikujemy sobie cały materiał i analizujemy,
Bo to nie jest materiał.
czy całościowo poziom naszych lufsów trzyma się kupy.
Ale wiedzieli na pewno, że będę o tym nagrywał materiał i dlatego takie duże, duże logo tu dali.
Także jak gdzieś na waszym timeline'ie traficie cichsze momenty, Pencil Tool, czyli w moim przypadku P na klawiaturze, klikamy tam i kropkami wyciągamy i zmniejszamy sobie poziom głośności tam, gdzie jest za cicho albo tam, gdzie jest za głośno, trzymając średnią minus 14 lufsów. To nie jest koniec zabawy, albowiem przecież często chcemy mieć muzykę pod spodem. No i teraz jak to?
Oni był taki jak trzeba, bo jak sobie teraz wyobrażam, że będę musiał dzwonić po kuriera i je odsyłać,
No i teraz jak to ugryźć? Jak ugryźć to, że mamy tutaj, chcemy położyć muzykę i żeby ona miała odpowiednią głośność. Weźmiemy sobie utwór. Na razie zamknę Loudness Radar. Wziąłem utwór. No więc dobrze, wrzućmy go. Wrzućmy go na ścieżkę poniżej naszego wokalu i chcemy mieć ładną melodyjkę grającą nam pod spodem. Kiedy ją po prostu tutaj położymy i puścimy,
Był taki jak trzeba, bo jak sobie teraz wyobrażam, że będę musiał dzwonić po kuriera
trochę jest za głośno, prawda? Więc wskakujemy w nasz audio clip mixer. Ważne, żeby nie pomylić audio track mixera i audio clip mixera. To się non-stop mi też zdarza, dlatego trzeba się pilnować. Audio clip mixer, bo chcemy tylko tę ścieżkę audio ściszyć jedną. Tylko ten jeden klip. I tutaj od razu Wam mówię. Na sztywno możecie mi zaufać na mur beton, bo zrobiłem w ten sposób x10 odcinków seriali internetowych, programów internetowych, reklam, innych wynalazków. Możecie mi zaufać. Tam, gdzie mówicie coś, to wasza muzyka powinna być na poziomie między minus 27 a minus 24 mniej więcej. Więc ja sobie napiszę minus 25. Od czego to zależy? Od tego, jak bardzo jest w tym utworze namieszane. Jeżeli jest stosunkowo prosty, nie odciąga uwagi, trzymajmy się tych wyższych wartości, czyli minus 22, czasami nawet minus 18. Natomiast jeżeli utwór odciąga nam uwagę od tego, co mówimy, no to zjeżdżamy, nawet zdarza się, że do minus 30, ale średnimi wartościami naprawdę między minus 24 a minus 27 zupełnie spokojnie. Wszystko będzie słychać, co wy tam mówicie na tym utworze. Zobaczcie, jaka jest różnica.
i je odsyłać, to chyba wolę wypchać je gazetami i chodzić w za dużych. No dobra, spróbujemy.
Jest ok. I teraz do czego ta metoda tych kropek może nam się przydać? Bo zobaczcie, ja tutaj biorę ten karton i go przekładam.
No dobra, spróbujemy.
Słyszymy jakieś szelesty, to w ogóle jest do niczego niepotrzebne, w ogóle nic nie wnosi. W związku z tym ja stawiam sobie kropkę, tutaj się te szelesty zaczynają. Stawiam sobie tutaj jedną kropkę, tu stawiam drugą, no bo jakbym postawił jedną i nią ruszał, to ruszam całą głośnością na całym klipie, tego nie chcemy. To jest nasz pierwszy keyframe, to jest nasz drugi i ten drugi ściągamy, tak żeby ledwo było słychać to szuranie.
No dobra, spróbujemy.
Nie lepiej? Jasne, że lepiej, ale przydałoby się w tym miejscu tę muzykę trochę głośniej zrobić. Więc z naszego wyjściowego poziomu minus 25 stawiamy sobie kropkę trochę wcześniej.
Stawiamy kropkę mniej więcej tu się, gdzie te szelesty się zaczynają i podnosimy to do poziomu około minus 11, minus 13. Czyli tam, gdzie nie mówicie, jak ustawicie taki poziom, będzie ok. Można to, co mówię, modyfikować w zależności od upodobań. Mówimy o poziomach mniej więcej. Niektórzy mówią, żeby w ogóle na minus 7 dawać, a inni, że na pewno nie więcej niż minus 10. Natomiast to finalnie ma się nam zgadzać nie w decybelach, a w lufsach. I za chwilę do nich wrócimy i sprawdzimy, jak to wygląda. No i teraz zobaczcie. Kropkami ustawiliśmy, żeby szelesty były ciszej. Kropkami, tymi samymi kropkami, tylko na innym tracku podniosłem w tym miejscu muzykę i zobaczcie, jak to teraz zaczyna brzmieć do kupy.
I wchodzić w za dużych. No dobra, spróbujemy.
No i teraz, gdybym ja to montował, to... Znaczy ja to już zmontowałem. Akurat ja zrobiłem tutaj przyspieszenie, że w szybkim czasie to rozpakowywałem. Natomiast normalnie to bym to pewnie upierniczył i przeskoczył, nie wiem, gdzieś pewnie tu, nie wiem, o. No tam nawet na tym nagraniu skarpetki zakładałem, bo się zorientowałem, że do unboxingu butów nie założyłem skarpetek, więc w ogóle bez sensu. No dobrze, i teraz zakładamy, że mamy taką sytuację, że to sobie... Zakładamy, że mamy taką sytuację. Czyli ja sobie to rozpakowuję, tu, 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 leci sobie muzyczka i wchodzi nam tutaj dalej z powrotem mój głos. O, kichnąłem tutaj. No dobrze. Na muzyce stawiamy znowu kropki. Opuszczamy to do naszego poprzedniego poziomu, czyli tam mieliśmy minus, ile było? Minus 24. Więc ściszamy sobie w tym miejscu muzykę. I wypadałoby podnieść trochę dźwięk. Do poziomu, który mieliśmy tutaj, czyli do poziomu minus 1 trzecia. Skąd to wiem, że minus 1 trzecia było tam wcześniej? Bo jak stawiam tutaj kursor, to na moim wykresie tutaj w Audio Clip Mixer pokazuje mi obecny poziom głośności, czyli tutaj mam 1 trzecią na tracku pierwszym, czyli tu gdzie jest mój wokal, tu mam minus 1 trzecią, w tym miejscu mam minus 21, w tym miejscu też mam minus 21, a tutaj już z powrotem mam minus 1 trzecią. Ja sobie mogę tę wartość albo zmieniać tutaj ruszając tym keyframe'em w dół i w górę, albo mogę tę wartość tutaj wpisywać. To już co kto woli, co kto lubi najbardziej. I teraz do kupy zaczyna nam to brzmieć o tak.
O kurde.
No dobrze, i zobaczmy teraz, wróćmy do Audio Track Mixera, wróćmy do naszego Loudness Radaru, czy też Radaru, zresetujmy go i zobaczmy, jak to wygląda. Czy YouTube przyjąłby to jako coś, czego już nie trzeba kompresować. Robimy play.
Wypchać je gazetami i wchodzić w za dużych. No dobra, spróbujemy.
O kurde. Słuchajcie, to jest niewiarygodne, ale te buty są idealne. Idealnie siedzą mi na nodze. Co oznacza, że gdybym wziął rozmiar proponowany przez ten automatyczny pomiar, czyli 43,5, to bym musiał je odsyłać, bo by były za małe.
I zobaczcie, co się dzieje. O ile tu na początku ewidentnie to wszystko jest za cicho, tutaj widzimy, że weszła muzyka i tym nie wyciągajcie muzyki już do tego poziomu minus 14, bo to już będzie za dużo. Zobaczcie jednak, co się stało. Mimo że tu jest odrobinę za cicho, mimo że ta muzyka tutaj też jest stosunkowo cicho, to to wszystko, co się dzieje dalej, powoduje, że średnia wartość na poziom minus 14, bo to już będzie za dużo. Zobaczcie jednak, co się stało. Mimo że tu jest odrobinę za cicho, mimo że ta muzyka tutaj też jest stosunkowo cicho, to to wszystko, co się dzieje dalej, powoduje, że średnia wartość natężenia dźwięku z tego właśnie odcinka, okresu czasu, jak to się ładnie po polsku mówi, zaczyna zbliżać się nam do żądanej przez nas wartości minus 14. I gdybyśmy dalej oglądali ten materiał, to tam wartość minus 14 albo jej okolice zostałyby osiągnięte. Także nie przejmujcie się też tym, że gdzieś tam macie kawałek ciszej muzyki. Nie wyciągajcie nigdy w życiu muzyki aż tak głośno, żeby była równa z wokalem, kiedy nie ma tego wokalu. Czyli w tych dziurach, gdzie nie mówicie, nie wyciągajcie muzyki do poziomu tego samego, na którym był wasz głos, bo to wam spowoduje, bo to po prostu nie brzmi dobrze. I teraz w ten sposób przerabiamy sobie cały nasz materiał. I o ile w przypadku gadającej głowy tak zwanej, tak jak tutaj to jest, albo tak jak ja teraz mówię do was, nie jest to specjalnie skomplikowane, o tyle może się kiedyś wam zdarzyć, że będziecie mieli 5 klipów z różnych kamer, bo tutaj coś nagraliście telefonem, bo tutaj nagraliście coś za pomocą GoPro, a tutaj aparatem z mikrofonem. I na wszystkich tych urządzeniach dźwięk jest na innym poziomie, więc najważniejsza rzecz na początek to pamiętajcie o tym, żeby źródło każde dźwięku było na osobnym tracku, czyli mam jeden materiał nagrany na kamerę, wrzucam go na A1, jeden materiał mam nagrany na GoPro, wrzucam go na drugi track, bo to pozwala nam w naszym audio track mixerze osobno sterować poziomami głośności wejściowymi wszystkich tracków i dopiero potem sobie to dalej obrabiać. Jeżeli macie jakieś pytania, wrzucajcie je w komentarzu pod spodem. Postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Tymczasem dziękuję za uwagę. Jeżeli cokolwiek dla Was jest niejasne, pytajcie śmiało. To poradnik YouTube nie tylko dla orłów. Bardzo dziękuję za uwagę. Proszę zostawić suba. Nie zostawiłeś suba.
Pewnie jesteś tym gościem, który próbuje nadmuchać oponę samochodową bez pompki. I ci wychodzi z boku na głowie cały czas taka czerwona żyła i cały czas nie umiesz tego zrobić i jeździsz na flaku. I dlatego zostawiasz łapki w dół pod filmami.